Witam, z tej strony Akira. Dziś będę chciał Wam przedstawić taką mangę, jaką jest Wotakoi Love is Hard for Otaku. W tym przypadku mam kompletną mangę w wersji box. W Polsce wyszła pod samym tytułem Wotakoi Miłość jest trudna dla Otaku. Jednak w tym przypadku od razu przedstawię Wam, jak wygląda box. To jest wersja 2 w 1. O. Z góry tak wygląda. Tu mamy wersję 2 w 1. Raz, 2, 3, 6 tomików. 11 tomów jest w Polsce. Jakoś to wyciągnę, żeby się, o właśnie, nie wywaliło. W wersji, o tak, box. To wiadomo, odstawmy to. W wersji box dostajemy jeszcze o takie naklejeczki, które są schowane, o. No ale oczywiście jaki otaku, jaki fan mangi, otaku nie jestem, od razu powiem, ale jaki fan mangi wykorzysta takie naklejeczki? To tak jakby fan Batmana dostałby naklejki, wykorzystałby, raczej nie. Dobrze, boksik schowamy. No i proszę, to jest tom, który? Szósty. Każdy tomik fajnie jest przedstawiony. Tutaj mamy odblaskowe miłość. O. Tu pisze Hard for Otaku. Sądzę, że manga wyszła dlatego w wersji 2 w 1. To jest historia 6 bohaterów. Z tego co przeczytałem przynajmniej z tyłu z opisu. Którzy pracują chyba w biurze. To są nasi bohaterowie, już wam pokazuję. No i są, dla tych, co nie wiedzą, otaku to jest hardkorowy fan czegoś. O, proszę, to każdy, kto kogo tam lubi.
W Japonii przynajmniej to jest osoba, która się gra dniami, nocami w jakąś grę. Zbiera figurki przykładowo. Zbiera mangi. Przynajmniej kiedyś tak było i tak było negatywnie na to postrzegane. Negatywnie to było postrzegane. Teraz po prostu to jest patrzone chyba bardziej jako hobby. U nas to byłoby w Polsce. O, bardzo mi się podobają te okładki. Tutaj gładziutkie, tutaj fajnie. Podoba mi się, jak jest rozłożone te napisy. Jak wygląda tu grafika. Bardzo mi się to podoba. U nas podejrzewam, że każdy, kto zbiera wszystkie zeszyty albo komiksy z Green Lantern, z Batmanem, byłby uznawany za hardkorowego otaku. No ale nie o to chodzi. Chciałem przedstawić, o, jak widzicie, zawiera tom 5 i 6 z japońskiej edycji. I zobaczmy, ile ta japońska edycja ma. Japońska. Chodzi mi, ile to wersja zawiera stron. Tu już jest 176. Bardzo ładna w ogóle też jest kreska. Bardzo mi się podoba. Ile ma? 200, 206, ile? 262. Czyli jak jest wersja 2 w 1, przykładowo takiej sagi winlandzkiej, to jest ponad 400 albo około 400 stron. Tak, to jest 262, więc tomik, zwykły tomik polski, bo ich jest chyba, jeżeli dobrze pamiętam, 11 tomików, to są one cieniutkie. Proszę. Tak wygląda tom drugi. I w Polsce widziałem już na aukcjach, na stronach aukcyjnych można było kupić, przynajmniej ja widziałem kiedyś, za 70 zł. Czyli całkiem tanio. Jednak ja wyszukałem, postanowiłem sobie kupić wersję w boksie. Podoba mi się kreska. Lubię mangi komediowe. W ogóle komedie. Już te wszelkiego typu rodzaju komiksy, mangi, gdzie jest pełno przemocy, już do mnie nie przemawia. Już jakoś mam tego dosyć. I tom ostatni, czyli pierwszy. Proszę.
Bardzo fajne. Fajne też wydanie jest polskie, gdzie jest więcej tych okładek. Tylko zdaje mi się, że no fajnie te takie grubsze ten tomiki są. Bo to też jest wersja powiększona, jeżeli dobrze kojarzę. Zobaczmy, ile tu ma tomik. 268. <laughs> Tutaj oczywiście zapowiedź nowych. Co oni tutaj zapowiadają? To też jest w Polsce. Kiedy odrodziłem się jako galareta. Inspektr. Oglądałem anim. Całkiem ciekawe. Ghost of the Lady. Jakie to jest wydanie? Z którego roku? Tak, podłogę pokazuję. Z którego roku to jest? 2016. Za tą mangę zaś dałem wydanie box, jeśli dobrze pamiętam, ponad 200 zł, zaś polskie można było, tak jak powiedziałem, 70 zł, ale nie żałuję, podoba mi się, tak jak powiedziałem, proszę. O, bardzo ładnie będzie się Wotakoi. Przesuńmy to. Takie fajnie będzie się na półce prezentować. Wydanie większe, aniżeli takie polskie, mniejsze 11 tomików. Tak czy siak jednak zawartość jest ta sama i nie wiem, czy polecam, ponieważ jeszcze nie przeczytałem do końca przynajmniej, ale tak jak mówię, to co widziałem, kilka pierwszych rozdziałów w internecie, to na tyle mi się spodobało, że postanowiłem kupić i polecam. No i cóż, z mojej strony to byłoby na tyle. Dziękuję za oglądanie i do następnych filmików o komiksach i mangach. Do następnego.